Dzień dobry. Mamy chyba 26 lutego. Arsen pięknie pozuje, tak. Sherlock jest bardzo chory. Jest bardzo chory. W zasadzie to choruje od listopada. A od początku tego roku zaczął mieć bardzo poważne problemy z biegunkami, które w lutym, od początku lutego w zasadzie no, wygląda wszystko bardzo źle, więc cieszę się nawet z tego, że chcę wyjść na dwór i no właśnie. Bywały już słoneczniejsze dni, ale no cóż, nie możemy udawać, że w ogrodzie zawsze świeci słońce. Więc wyjdziemy tak czy owak. Pszczoły. Pszczoły w krokusach. Proszę. To nie jest makro. To nie jest makro, ale tak, są pszczoły w krokusach. A wczoraj to w ogóle miałam wrażenie, że widzę królową. To było absolutnie niesamowite. To była pszczoła wielkości czterech normalnych, pięciu normalnych pszczół. A tu są. Tak. Okazuje się, że pszczoły chyba wolą krokusy od podbiału. Zawsze myślałam, że to podbiał jest najbardziej obleganym kwiatem, ale nie. Chyba jednak. Chyba jednak krokusy, bo w krokusach jest wiecznie ktoś, a podbiały, o, proszę. Bez najemców. <laughs> Także tak, mamy trochę krokusów i to jest super, aczkolwiek wiem, że posadziłam ich dużo, dużo, dużo więcej i jakoś nie ma, więc oprócz krokusów to jest jeszcze, bo krokusy są od mniej więcej 17, o proszę, słońce, <laughs> od mniej więcej 17 lutego, a tu jest jeszcze zestaw <laughs> irysów holenderskich, które w zasadzie zaczęły kwitnąć wczoraj czy przedwczoraj. O, jeszcze takie mamy.
To jest w sumie niespodziewane, nie pamiętam, że ja tu siałam, sadziłam. Okej. I jeszcze trochę. Jeden, jedyny. O, tu jeszcze jakiś jeden pączek. Kolejny. Irys holenderski. No generalnie to jest w ogrodzie obraz nędzy i rozpaczy, no. <laughs> No, po prostu jakaś porażka. Ale będzie plewienia. O rany. Tulipanów wychodzi trochę. Tutaj widzę jakieś chyba liliowce. Boże, już nawet nie pamiętam, co ja tu wsadziłam. No ale generalnie <laughs> wygląda okropnie. Okropnie. No nic. Ja wiem, że ogród to jest niekończąca się robota. Tam jest Sherlock. Sherlock! Sherloczku! Cholera, je trawę. Niedobrze. Sherlock! Ej! Do ciebie mówię, łobuzie, nie jedz trawy. Chodź, idziemy szukać ciemierników. Tak, bo ciemierniki są najfajniejsze z tego wszystkiego. Okej. Grządka na tulipany jest w tym momencie miejscem zbioru nieużywanych tyczek. <laughs> A tutaj trochę kompostu. Jestem zdumiona, jak to fajnie wyszło, bo w sumie kompost do tej pory nigdy nie wychodził mi taki ładny, a w tym roku rewelacja. Tutaj trochę już zdążyłam podplewić i proszę, jakie piękne, nie sądziłam, że o tej porze roku już mogą być tak fantastycznie piękne, wielkie rabarbary. W końcu nie jesteśmy na Wyspach Brytyjskich. <laughs> Jesteśmy w Europie Wschodniej. Sherlock. Sherlock, chodź, chodź, pójdziemy poszukać ciemierników. Chodź, chodź, piesku. Tak wygląda chaszczowisko. Wczoraj cięliśmy jabłonki. I oczywiście nie zrobiłam zdjęcia przed i po, bo nie pomyślałam, ale tak wygląda po. Okej, no to... Ach, jeszcze jedno moje dokonanie. Tutaj było chaszczowisko, takie jak tam. Ale zebrałam się w sobie. Wyplewiłam. Znalazłam Znalazłam hiacynta. O, proszę. I obsypałam kompostem, z którego jestem turbo dumna. No dobra. Tutaj szczypiorek. To też moje niedawne plewienie i niedawne obsypywanie. Jest szczypiorek. Tutaj obok kiełkuje melisa. A tutaj mięta. Super, bo się kończy już. W sensie ta zasuszona do picia. Kot Ursa. Ursalka! No chodź, chodź, nie mogę się naostrzyć na to. <laughs> Ursa jest najsłodszym kotem na świecie. Trochę za dużo poluje, ale tak poza tym to jest absolutnym słodziakiem. Okej, tak wygląda jabłonka. Tak, zapomniałam, że mam 50, a nie 24 dzisiaj, więc nie złapię całego drzewa z tak bliska. No, ale musieliśmy o tutaj wyciąć cały konar, bo się zaczynała w nim potworna jakaś próchnica. No dobra, znajdźmy tego ciemiernika. Ursalka. O, to jest urobek z drzew. Dwóch jedynie. I proszę. Czy to nie jest piękne? Miałam ciemierników bardzo dużo. No został się w zasadzie chyba, znaczy może nie tyle jeden się został, ale jeden ma pąki, więc jest ewidentnie dużo dzielniejszy niż wszystko inne. Poza nim tutaj jest w ogóle strasznie dużo pracy na tej grządce, bo jest zarośnięta okrutnie. Powsadzałam jesienią bardzo dużo laurowiśni, bo myślałam, że to jest świetny wybór, jako że są mrozoodporne w miarę i zimozielone. No ale no niestety ma to, co się wydarzyło i mam nadzieję, że to chwilowe i roślinka się przyjmie. Boże, jakie piękne słońce się nagle pojawiło. No cudownie. No także tam więcej tego. Też jakieś takie brunatne, paskudne plamy. Nie wiem, czy to już się żegnać z tą roślinką, czy jeszcze coś z niej będzie. Okej. Co, Olsenek?
Tam jest Sherlock. Idzie szukać, czy nie daliśmy czegoś dobrego do kompostu. Co za łobuz. Sherloczku! No niestety jest głuchy, więc mogę sobie wołać. Muszę do niego iść i powiedzieć mu osobiście, że to nie jest dobry pomysł, żeby on tam w tym kompostowniku grzebał. Nie wolno grzebać w kompoście. Nie wolno, skarbie. Tak. No to jeszcze jedna rzecz. Ach, to jest po prostu, aż mi wstyd, ale no trudno. To są pomidory z zeszłego roku. A to są sałaty, które posadziłam w grudniu i już ich jest, widzę, połowa, bo mimo że sypałam oczywiście, to jest fosforan żelaza, to nie jest nic strasznego, ale no widzę, że mimo wszystko, o, proszę, mimo wszystko ślimaki się świetnie bawią. No nic, tu trzeba zrobić porządek. O rany, tu trzeba zrobić porządek i to taki gruntowny. No ale nic to. Cały dzień przed nami. No i jest jeszcze luty. Jest jeszcze luty. To jest pocieszające. Tak. Chubka na jabłonce, a ja się dziwię, że jabłonka jest wybitnie mało produktywna. No tak, tak to wygląda. Proszę, jakie piękne słońce. Tak to wygląda na razie. Jest to mnóstwo sprzątania, mnóstwo pracy. No ale co będę udawać, że ogród jest piękny i porządny, jak nie jest. Sherloczku! Sherlock szuka trufli. Sherlock szuka trufli w grządkach. Warchlaczku. O! O! No to nie było. No ale trudno. Okej. No to co? Ostatni rzut oka na krokusy. Bo jest bardzo niewiele więcej. Krokusy, pszczoły. I na razie to tyle. Albo nie.